Odcinek sto siedemdziesiąt. Metin dzwoni do Halita i informuje go, że Nadir Kilik rok temu wyszedł z więzienia i od tamtej pory nikt go nie widział. Akcja przenosi się do domu Ender. Kobieta rozmawia z bratem. Znalazłam sposób, by odzyskać Yigita, oznajmia. Jaki? Kupisz mu nowe auto? Pyta Kaner. Oczywiście, że nie. On chce Lilę. Musimy ich połączyć. W ten sposób jego nienawiść do mnie zniknie. Wieczorem Kaja przychodzi do rezydencji. Rozmawia z Halitem w gabinecie. Wiem, że nasza ostatnia rozmowa nie poszła dobrze, ale musiałem przyjść, oznajmia. Wiele się u nas wydarzyło ostatniej nocy, mówi Halit. Nie wiem, kto tak bardzo walczy przeciwko nam, ale ten ktoś walczy także z Ender. Wiem, co mówią o Sahis, przyznaje prawnik. Nie sądzę, by moja siostra była zdolna do czegoś takiego, ale zrobię wszystko, by odkryć prawdę. Na początku też tego nie akceptowałem, ale jej nagłe zniknięcie budzi we mnie niepokój. Z pewnością ma z tym jakiś związek. Czy pożegnała się z tobą? Nie, wczoraj wieczorem zaatakowano mój dom. Zadzwoniła do mnie i zostawiła wiadomość. Powiedziała, że zdobędzie nowy numer i wtedy się ze mną skontaktuje. Zadzwoniłem do jej przyjaciół w Szwajcarii, ale nikt jej nie widział. Nie ukrywałaby się, gdyby była niewinna, stwierdza ojciec Zery. To niepokojące wiedzieć, że moja siostra jest podejrzana. Kaja, mimo że jestem zły z powodu Yigita i Ender, jestem pewien, że ty nie masz z tym nic wspólnego. Wiem, że tak myślisz. Wszystko zbadam. Teraz muszę iść. Mężczyźni wymieniają się uściskiem dłoni na pożegnanie.
Przy okazji, przypomina sobie Halit. Jeśli twój syn nadal jest zdecydowany, żeby się nie rozwodzić, musisz go do tego przekonać. Niech to się skończy. Ender i Kaner podstępem ściągają Yigita i Lilę do swojego domu, sami wcześniej wychodząc. Małżonkowie na swój widok są bardzo zaskoczeni. Co ty tutaj robisz? Pyta Lila. Co ty tutaj robisz? Odpowiada takim samym pytaniem chłopak. Ender do mnie zadzwoniła. Dlaczego ty przyszedłeś? Do mnie zadzwonił Kaner. Powiedział, że to pilne. Ale dlaczego to zrobili? Dlaczego my ich interesujemy? Dziewczyna chce odejść, ale mąż ją zatrzymuje. Porozmawiaj ze mną, wysłuchaj mnie, prosi syn Kai. Wszystko, co się wydarzyło, było planem Sahiki. Kontrolowała mnie i nie wiedziałem, co jest właściwe. O czym ty mówisz? Nie rozumie Lila. Wiesz, co mi powiedziała? Powiedziała, że znalazła mojego ojca i że muszę jej słuchać. Byłem gotowy zrobić wszystko. Kazała mi ożenić się z tobą, a potem zostawić. Chciała, żeby w domu panowała napięta atmosfera. Żeby twój ojciec stracił czujność. Stało się jednak coś, czego nie przewidziała. Co takiego? Zakochałem się w tobie. Yigit całuje żonę, ale ta niemal od razu go odpycha. Trzymaj się z dala ode mnie. Natychmiast weźmiemy rozwód. Tata miał rację, jesteś zdrajcą. Lila odchodzi. Yigit przeciera twarz dłońmi i ciężko wzdycha. Nadir niby przypadkiem spotyka Ender i oferuje jej podwózkę. Kobieta wsiada do jego samochodu i odbywają krótką rozmowę. Jest podekscytowana tym spotkaniem, co nie ucieka uwadze Kanera.
Akcja przeskakuje do następnego dnia. Yigit i Erim odwiedzają swoją mamę. Relacja Ender z synami uległa zdecydowanej poprawie. Tymczasem Yildiz przychodzi do restauracji, gdzie umówiła się z Leilą. Nieoczekiwanie obok jej stolika pojawia się Nadir i zagaduje do niej. Odbywa z nią krótką rozmowę, podobnie jak poprzedniego wieczora z Ender. Gdy Yigit i Erim opuszczają dom matki, omal nie zostają potrąceni przez rozpędzony motocykl. Obok nich także pojawia się Nadir, pomaga im wstać i rozmawia z braćmi. Dlaczego mężczyzna chce poznać wszystkich bliskich Halita? Czy posłuży się nimi w swojej zemście na byłym przyjacielu?